Ja dzisiaj wprowadzę Was w świat bezpieczeństwa osobistego i samobrony.
Co jest?
Co?
Co jest?
Zostaw spokojnie, luz! Ale pamiętajcie, że w momencie, kiedy on cały czas napiera, jest cały czas agresywny, ja już muszę coś zrobić. Wygląda to mniej więcej w taki sposób. Mogę atakować nogami, pięściami, sierpami, łokciami, głową. I e, polecam, czyli to jest po prostu bomba. Albo czasami, jeżeli masz trochę wiedzy i nie chcesz go ranić i chcesz szybko uciekać, wystarczy czasami zrobić taki ruch. Siema, z tej strony Jarek Rogowski. E, witam serdecznie wszystkich, którzy obserwują kanał Real Pharm. E, dzisiaj trochę inny temat, tak naprawdę nie jesteście chyba mocno do tego przyzwyczajeni, bo głównie mamy tutaj tematykę siłowni, odżywiania i fitnessu. Ja dzisiaj wprowadzę Was w świat bezpieczeństwa osobistego i samobrony. Powiem Wam, czym się zajmuję, co robię, z kim współpracuję i kogo szkolę. Natomiast najpierw, zanim to zrobimy, powiem Wam, jakich ja używam supli na co dzień. Dwa słowa o tym powiem, no i dalej pociśniemy. Także zapraszam. Ja nie jestem zawodnikiem sylwetkowym, jestem trenerem już z doświadczeniem, ale wiem o tym, jak bardzo ważne jest odżywianie. Nie ma tutaj dwóch produktów, które biorę, ponieważ mi się już nie zmieściły w torbie, ale jest to białko i oczywiście jest to kreatyna, która jest no, nieodłącznym elementem mojego treningu, wpływa na regenerację. Dodatkowo oczywiście kompleks witamin, absolutnie niezbędny, kwasy omega trzy absolutnie niezbędne. Przed, w trakcie i po tak naprawdę IzoGo, czyli bardzo dobra formuła, która nawadnia i, i, i sprawia, że jednak ten trening może być intensywniejszy, o czym ludzie zapominają, o tej bazie, o tej podstawie, o tym izotoniku. I oczywiście przed i po treningu, ale też w ciągu dnia to jest beta-alanina, czyli ta substancja, która sprawia, że nas wszystko swędzi. Niektórzy lubią, niektórzy nie. Ja bardzo lubię i pamiętajcie, że w dłuższym stosowaniu ona bardzo mocno też wpływa na wytrzymałość. Także to są rzeczy, które ja biorę. A piszcie, dajcie znaka w komentarzu, co wy jecie obecnie jako na przykład sportowcy, może nie, nie sylwetkowi, jeżeli tu są tacy osoby, które na przykład robią sztuki walki, co tutaj, co tutaj jecie. Także startujemy. Słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy obecnie na Vera Sport, to jest miejsce, w którym ja obecnie się bardzo mocno zadowiłem, jest, za, zadomowiłem, przepraszam, jest to centrum treningowe, gdzie dzieją się dwie podstawowe atrakcje. Ja się zajmuję dwoma rzeczami. Z jednej strony jest to praca ze sportowcami, z drugiej strony to jest samoobrona i bezpieczeństwo. W mojej robocie e, obalam razem z moim zespołem mity samoobrony, mity takich górnolotnych e, trenerów internetowych, którzy pokazują różne tak zwane pierdolety, które się w życiu nie sprawdzą. Myślę, że jakby Wam i generalnie ludziom na internecie należy się wiedza merytoryczna i przede wszystkim musicie wiedzieć nie tylko co robić, ale też czego nie robić, o czym niektórzy zapominają i chodzi o to, żeby rzeczy, które robicie w samoobronie, były bardzo proste. Mój content jest dla osób, które są po dobrej stronie mocy, chcą pomagać, są to osoby silne, sprawne albo chcą być silne, sprawne i chcą w razie sytuacji kryzysowej pomóc. Pamiętajcie, że mamy tutaj, pojawia się taki element w samoobronie jak przemoc, ale ta przemoc ukierunkowana w odpowiedni sposób, czyli nie bezmyślna przemoc, że kogoś bijemy, bo nam się coś nie podoba, ale pamiętajcie, że czasami przemoc trzeba zastosować wobec jakiejś sytuacji. Poza tym mamy takie hasło: twoja niemoc rodzi przemoc. Za, zajmuję się szkoleniami e, różnego rodzaju firm, jednostek wy, wyspecjalizowanych, które na co dzień e, muszą podejmować racjonalne decyzje w stresie i o ich działaniach nawet e, e, się nie pisze w gazetach. Szkole osoby prywatne, osoby z pierwszych stron gazet. Natomiast to jest tematyka samoobrony. Tak jak wiecie i widzieliście nasz ostatni odcinek, pracuję również ze sportowcami, głównie zawodnikami M M A, zajmuję się optymalizacją ruchu. Moim ulubionym i, że tak powiem, najlepszym wojownikiem, z którym współpracuję, jest Marcin Bandel, mistrz świata organizacji Brave i najlepszy zawodnik M M A dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, z którym pracujemy, zajmuję się pracą, jeżeli chodzi o jego stójkę, optymalizację i jakby wspieram jego team trenerski. W pracy ze sportowcami uważam, że najważniejsze jest dobre zaplanowanie tego treningu i pracowanie w sposób bardzo, bardzo indywidualny, czyli w zależności od tego, kto jakie robi błędy, kto jakie ma talenty, trzeba łatać dziury, brak umiejętności i wspierać te wszystkie elementy, które są jakby najważniejsze. Marcin Bandel jest to osoba, która jest wybitnym parterowcem, grapplerem, ale no mało kto wie, że ma już ponad trzydzieści walk zawodowych w, w M M A i jest naprawdę ultra wymiataczem, czyli zajmujemy się pewnymi szczególikami działania. Dzisiaj trening, który dla niego przygotowałem, to jest siła eksplozywna i skracanie czasu reakcji. Skracanie czasu reakcji jest to taki charakterystyczny element zarówno dla jakiegokolwiek sportu, czy to będzie koszykówka, czy to będzie Formuła jeden i oczywiście M M A, gdzie każdy nieodpowiedni ruch lub każdy nieodpowiedni, nieodpowiedni e, e, jakiś bodziec, jakiś przyruch może sprawić, że po prostu zostaniesz znokautowany. A teraz przejdźmy sobie do takich podstaw e, naukowych, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo osobiste i niezależnie od tego, czy jesteście e, chudzikami, którzy dopiero e, swoją drogę jakby w sporcie, w sporcie czy w kulturystyce zaczynają, czy, czy jesteście zawodnikami, na pewno wam się to przyda. Pamiętajcie, że nawet jeżeli jesteście wielcy i dopakowani, a nie takie średniaki jak ja, to na pewno przydadzą wam się te elementy. Więc przebiteczka i startujemy.
Aaaa! Za chwilę będzie piekło. Dobra, e, czekacie na pewno na jakieś e, złote rady, e, jak być bezpieczniejszym, jak w ciągu weekendu być wymiataczem, więc oczywiście wam powiem, musicie kliknąć tutaj tylko doda- dodatkowo, płacić po pięć stów i tak dalej. Dobra, żarty żartami, ale powiem wam parę takich patentów, które się sprawdzają zarówno osobom, które są, nie wiem, stoją na bramkach, gdzieś tam chronią, ale generalnie w codziennym życiu, ponieważ zakładam, że osoby oglądające ten materiał to są osoby świadome, ponieważ jesteście związani z aktywnością fizyczną. Natomiast pamiętajcie, że najważniejsze w tym wszystkim jest bezpieczny powrót do domu, a nie walka ze swoim ego. Pierwsza sprawa to jest zachowanie dystansu. I teraz tak, pamiętajmy, że bezpieczeństwo to jest jedno, ale umiejętności walki to jest drugie i to się później wszystko uzupełnia. Ja, ja mówię o dystansie i o trzymaniu rąk e, po to, żebyście wiedzieli, jak pewnych sytuacji unikać, ale pamiętajcie, że w treningu musi być coś takiego jak sparring, muszą być elementy boksu, muszą być elementy zapasów, muszą być elementy kopania, uderzania i jakby agresywnej pracy. I pamiętajcie też, bez treningu fizycznego e, i bez odpowiedniej regeneracji też nie macie co myśleć o samoobronie, bo jak jesteś zmęczony, wypluty, to będzie ci bardzo ciężko poruszać się w świecie bezpieczeństwa. Więc pierwsza sprawa jest taka, że starajcie się nigdy w życiu, jeżeli jest taka szansa, nie dopuszczać nikogo na wysokość bliższa niż wyciągnięta noga. Więc jeżeli sobie się ustawicie i wyprostujecie swoją nogę, to ta noga plus stopa to jest taki minimalny dystans, w którym powinniście generalnie być, jeżeli kogoś nie znacie, jeżeli czujecie, że to napięcie, napięcie między wami można kroić sobie nożem. Musicie wyczuwać, o co chodzi, szczególnie kiedy jesteście właśnie z żoną, z mężem, z dzieckiem. Nie szukamy kłopotów, trzymamy dystans. A druga sprawa jest taka, że wasze ręce powinny być zawsze gdzieś wysoko, tak? To nie są jakieś um, pierdoły pod tytułem um, nauka samobrony w trzy, w trzy dni, ale pamiętajcie o tym, że ręce są lżejsze, są bliżej mózgu i w większości są wolne. Moje nogi są obecnie zajęte staniem, są dalej od mózgu i są po prostu cięższe, więc to wasze ręce będą robiły lwią część roboty, jeżeli chodzi o gestykulację, trzymanie e, i tak dalej, ale w każdym momencie możecie e, zacząć eksplodować jakimiś uderzeniami. Doda- dodatkowo wasze nogi, które są, stanowią bazę. Nie musicie stać, jeżeli z kimś rozmawiacie w sposób stricte profesjonalny, ponieważ wasze ręce mówią i to jest <clears throat> to, jak wy prezentujecie się, będzie bardzo, bardzo ważne dla potencjalnego agresora. Więc my zawsze jesteśmy spokojni, mówimy spokojnym tonem, ręce mamy w górze, ale musimy wiedzieć, kiedy powiedzieć stój, a kiedy powiedzieć na przykład spierdalaj, zatrzymaj się i kiedy też uciekać, jeżeli przewaga wroga jest po prostu za duża. Więc podstawa to jest dobra baza, to jest trzymanie rąk mniej więcej na wysokości naszego komputera, ponieważ on zawiaduje wszystkim.
Ale w momencie, kiedy coś się dzieje, pamiętajcie, że te umiejętności właśnie walki przekrojowej, umiejętność obrony przed jakimś obalaniem i podstawy tych, te, tej pracy w parterze są niezwykle, niezwykle istotne. I oczywiście taka najważniejsza rzecz, ponieważ będą na pewno komentarze, co jeżeli ktoś ma nóż. Słuchajcie, pierwsza rzecz, jeżeli widzisz niebezpieczne narzędzie, musisz się zastanowić, co ja tutaj kurwa robię, a dwa, spierdalaj, a potem cała reszta. Bronisz się tylko wtedy, kiedy nie masz jak uciekać. Ja wiem, że teraz niektórzy będą mówili, że ucieczka, stary, to niehonorowe. Zastanów się, wróć do domu, do swojego dziecka. E, osoby, które mają, nie wiem, po, tam po szesnaście siedemnaście lat albo są buchającymi testosteronami e, dwudziestoparolatkami, czasami trochę nie znają życia, więc polecam e, gdzieś tam e, w głowę sobie wrzucić pewne elementy i tyle. Zapraszam Was też oczywiście na e, swój kanał na YouTubie. Mamy najpopularniejszy kanał o tematyce e, bezpieczeństwa, gdzie znajdziecie też dodatkowe elementy i to jest jakby taka wypluta wiedza, najprostsze rzeczy z możliwych, czyli pozycja, baza, trzymanie rąk, umiejętność artykułowania pewnych rzeczy, ale też kiedy trzeba umiejętność zaatakowania wszystkim, czym możecie. Pokażę Wam teraz, co zrobić.
Ej, cymbale! Co jest?
Co?
Co jest? Pytam.
Zostań spokojnie, nie, luz! Luz blues. Dobra, teraz Wam pokażemy, witamy Szymona, naszego pozeranta, oczywiście mojego przyjaciela. E, słuchajcie, co zrobić w takiej sytuacji, gdzie nagle pojawia się stres. Pamiętajmy, że większość sytuacji w samoobronie pojawia się nagle, czyli generalnie jesteśmy zapatrzeni w nieskończoność i nagle dochodzi do jakiejś mocnej tutaj agresji, przepychanki. Gdybyśmy wiedzieli, jak się do tego przygotować, to byśmy w tej sytuacji nie byli. Więc przede wszystkim pamiętajmy o tym, że w takiej sytuacji mamy do czynienia z dużym stresem. Niezależnie od tego, czy jesteś duży, wytrenowany, czy jesteś schabem, pamiętajcie, że to, że jesteś schabem, to nie znaczy, że masz dużo umiejętności. Więc w momencie, kiedy, kiedy ktoś cię łapie i ktoś ci, ktoś przekracza, stop, tą granicę, to dla mnie, jako dla osoby, powiedzmy, że wytrenowanej, też jest to szokiem i też to jest dla mnie nieprzyjemne. Nie jesteśmy w stanie się przygotować na sto procent do tego typu sytuacji, więc musimy się zastanowić nad tym, dlaczego pozwoliliśmy, żeby w ogóle doszło do tej sytuacji. Czyli w momencie, kiedy było ej, ja przede wszystkim powinienem go wcześniej zobaczyć. Druga sprawa, jak on się zbliżał, bardzo poproszę, ej, bardzo cię proszę, nie zbliżaj się i tak dalej. Jeżeli on się cały czas zbliża, to muszę albo atakować go słownie, albo muszę uciekać. Ale pamiętajcie, że w momencie, kiedy on cały czas napiera, jest cały czas agresywny, ja już muszę coś zrobić, ok? Pamiętajmy o tym, że w każdym momencie, w którym coś się dzieje, dochodzi do jakiejś przepychanki, muszę być zabezpieczony, bo co z tego, że ja trzymam jego ręce? Mamy dynię, ok? Mamy kopnięcie kolanem, ok? Jakaś zmyłka i tak dalej. Jeżeli on jest tak naprawdę osobą, która gdzieś tam się biła kiedyś na ulicy, to po prostu mnie przywali. Mamy też zasadę, która nie jest dokładnie zgodna z prawem, ale nazywa się zasada hit first, czyli w momencie, kiedy on się nie zatrzymuje, Jest tutaj, bam! Ja mogę go zaatakować też pierwszy, uderzyć go, ale muszę mieć powód. Pamiętajcie, nigdy nie bijemy nikogo jako pierwsi, chyba że w samoobronie, ok? Pamiętajmy od tego, że nie chcemy się zbliżać. Jedną z takich fajniejszych opcji, żeby kogoś zdystansować, jest tak zwany power push, czyli uderzenie na jego klatkę piersiową. I od razu mówię, to nie jest żadna systema magiczna pierdolety, to jest tak, jakbyś walił kogoś w klatę, wygląda to mniej więcej w taki sposób. I to jest tak naprawdę taka ostatnia faza obrony przed atakowaniem go w jakieś miejsca wrażliwe. Pamiętajcie, że w zależności od dystansu mogę, mogę atakować nogami, pięściami, sierpami, łokciami, głową, ale w momencie, kiedy jesteśmy na przykład, e, nie wiem, w jakimś bliskim dystansie, źle stoimy, nie wiemy, jak się ustawić, jeżeli nie masz podstaw jakichś zapasów, chwytów albo pracy na ziemi, to tak naprawdę jeżeli on gdzieś nawet widział w internecie, jak kogoś złapać, to cię po prostu podniesie, pyk, wywali i jak dziecko pójdziesz sobie na ziemię. Więc warto mieć bazy różnych systemów i robić rzeczy w sposób logiczny. Teraz zobaczcie, dzielimy sobie sytuację na mniejszej lub, mniejszego lub większego zagrożenia. Czasami to będą piąchy, które idą w twoim kierunku, ale czasami to będzie chwyt za nadgarstek, gdzie słuchajcie, ktoś bardzo silny łapie cię i masz zawsze dwa wyjścia. W każdej technice, niezależnie od tego, co jest. Albo możesz zrobić coś agresywnego, co czasami polecam, czyli to jest po prostu bomba, albo czasami, jeżeli masz trochę wiedzy i nie chcesz go ranić i chcesz szybko uciekać, wystarczy czasami zrobić taki ruch. Odsunąć się, może dalej z nim negocjować, ale pamiętajcie, cokolwiek się dzieje, bierzemy pod uwagę go całego. Czyli jeżeli on cię łapie, to on cię łapie tutaj, ale ma drugą rękę wolną. Możecie złapać, możecie uderzyć, możecie atakować dalej, więc z jednej strony mamy uchwyt, ale zawsze, jeżeli chcę zrobić lekkie rozwiązanie, muszę zawsze uważać na jego drugą rękę. Kolejna rzecz, nigdy nie ufam osobie, która jest agresywna wobec mnie, czyli jeżeli ktoś mówi do mnie tak, ej dobra koleż, chodź do strony, wszystko będzie dobrze, nie, gitarka, coś jest nie tak, nie. Zerwij kontakt i nie rób nigdy takich sytuacji, ok? Tutaj takich, oj tak, naprawdę, no, stawiasz się, rzucasz, bo, te, bo ten, który uderzy pierwszy, tak naprawdę wygrywa konfrontację. I pamiętajcie oczywiście o ogólnorozwojowym treningu fizycznym, ok? Także e, parę prostych patentów. Też e, uważam, że generalnie w internecie e, nie da się nauczyć bardzo dużej ilości elementów, także pokazuję Wam głównie patenty związane z prewencją i koniecznie Was zapraszam do obejrzenia e, odcinka na tym kanale z Marcinem Bandlem. Tymczasem żegnam się z Wami ozięble, życzę wszystkim powodzenia w treningach, niedługo wakacje, więc róbcie formy tak jak ja, zostało mi jeszcze ze trzy kilo z brzucha, ale mam nadzieję, że z Real Pharmem pójdzie to troszeczkę łatwiej. Żegnamy Was z Szymonem, pozdrawiamy, pokój, miłość i bądźcie po dobrej stronie mocy. Na razie.